Mam do pana prezesa spółki ciepłowniczej odnośnie, odnośnie modernizacji ciepłowni. Co zostało na dzisiaj dokonane na, na dzień trzydziestego sierpnia dwa tysiące trzynastego roku? Jakie prace zostały wykonane przy modernizacji? Tam wiem, że miasto, spółka starała się o środki, te środki dostała na modernizację kotła. Czy, te, czy w związku z tym jakieś tu prace zostały podjęte? I co zostało na dzień dzisiejszy wykonane?
O... Proszę? Modernizacja ciepłowni to może niech prezes odpowie, bo wiem, że już są na jakim etapie, ale niech sobie też porozmawia. Proszę bardzo.
Sytuacja związana z projektem modernizacji ciepłowni, który miałby polegać na wybudowaniu nowego kotła w zamian za istniejący kocioł W R dwa i pół. Nowy kocioł miałby moc cieplną dwa i sześć mega i byłby opalany biomasą z, z kogeneracją, czyli wytwarzaniem energii zero przecinek trzy megawata. Taka instalacja w tej chwili już została uruchomiona w Grajewie, troszeczkę większa, tam zero przecinek sześć megawata energii elektrycznej i działa nawet o większych parametrach. Na dzień dzisiejszy umowa jest podpisana, z umowy zrealizowany jest w tej chwili wybór inżyniera kontraktu, przygotowana już jest specyfikacja istotnych warunków i dokumentacja przetargowa, która znajduje się w Urzędzie Marszałkowskim w sprawdzeniu. I termin przeprowadzenia przetargów, czyli wyłonienia wykonawcy już robót, byłby na koniec października przewidziany. W poniedziałek już inżynier kontraktu przyjeżdża na rozmowy, na, ma swoje uwagi co do specyfikacji, ma w swoim zadaniu także pomoc techniczną w sprecyzowaniu naszych wymogów. To, co jest ujęte we wniosku o dofinansowanie, podlega jak gdyby sprawdzeniu, naniesieniu no, uwag technicznych. Po prostu my też wszystkiego nie wiemy. Jest to nowa technologia, jest to technologia związana z, z kogeneracją, czyli, czyli te spalanie biomasy, wytwarzanie energii elektrycznej przy pomocy silnika wysokoprężnego. Więc to są niuanse, niuanse techniczne, więc tutaj inżynier kontraktu ma nam pomóc. No i, no i przystąpimy do realizacji w tym roku. Także termin zakończenia przewiduje się gdzieś tam na drugą połowę dwa tysiące piętnastego roku.
piętnastego?
piętnastego.
To półtora roku jeszcze.
Tak.
Skomplikowane i to jest silnik silnika generator, to jest bardzo skomplikowane.
Znaczy, ja, ja jeszcze może Państwu powiem, na czym ta inwestycja będzie polegała. Otóż, proszę Państwa, zostanie wybudowany nowy obiekt, nowy, nowy, nowy budynek, ten kocioł będzie stał w drugim miejscu niż ten stary. Będzie wybudowany magazyn na zrąbki, no i podciągnięte sieci technologiczne z istniejącej ciepłowni, sieci elektryczne, sieci przyłącza wodno-kanalizacyjne i tak dalej. I ten silnik będzie stał w pomieszczeniu takim zamkniętym, obetonowanym w formie takiego bunkru, żeby po prostu i hałas był wyciszony i tak dalej. Także to jest taka inwestycja, no, niezbyt długotrwała, tak? Bo, bo faktycznie to jest tylko budynek, a, a kwestia urządzeń to przyjeżdża firma, wstawia piec, montuje się, wstawia urządzenie, wstawia się urządzenia i, i to wszystko.
Czy to wszystko idzie zgodnie z harmonogramem, tak?
Tak, tak.
Okej,
Tak, myślę, że tam nawet nie ma problemu, że
Okej.